A w cuda wierzysz?
W cuda nie. Ale w pieniądze tak.
Co to znaczy?
Że nie spuszczę pani z oka. Jeszcze nigdy nie okradłem kogoś, kogo, kogo lubiłem.
To ja jestem kretynką, która nie potrafi sobie ciebie wybić z głowy.
Mówiłem?
Ja już nie chcę z tobą być. To koniec.
Jedną już dziś pochowałem córkę, drugiej nie zamierzam.
Sabina jest już moja. I Baxter na to nic nie poradzi.
To nie jest żaden sobowtór, tylko Igor.
Piotr?
<laughs> Jaki Piotr? Ty nie poznajesz własnego męża?
Co jeżeli Jowita ma rację? Co jeżeli to wszystko jest częścią chorego planu Igora?
Natan ich do tego namówił. Jestem tego pewna. Jezu, ja zostałam sama. Ty musisz mi pomóc.
Chyba nie minęło aż tak dużo czasu, żeby kochany teść o mnie zapomniał.
Dlaczego nie dał nam znać, co się dzieje? Pewnie nie mógł.
Piotr Wach istnieje naprawdę. Tyle, że ja nim nie jestem.
Te piękne kobiety, wychudzone sikoreczki, które wołają: przytul mnie.